Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, na co zwracać uwagę podczas zakupu jeden osiem Turbo. Pierwszą rzeczą będzie poproszenie sprzedawcy o to, żeby zostawił silnik zimny. Może to w sumie dużo Was nakierować o tym, czy uszczelniacze zaworowe są szczelne i czy nie puszczają oleju. Kiedy po odpaleniu zimnego silnika puści białą chmurkę, może to oznaczać uszczelniacze zaworowe, które będą do wymiany. Jeśli natomiast macie pewność, że nie są to uszczelniacze zaworowe, a auto dalej bierze olej, może to oznaczać, że są padnięte pierścienie tłokowe albo turbo. Jest to może i zrozumiałe, bo auta lubią dostawać w dupę, szczególnie ten silnik, bo jest bardzo podatny na modyfikacje i jest w sumie żwawy w serii, ale jeśli auto bierze olej i nie są to faktycznie uszczelniacze zaworowe, znaczy, że gdzieś ten olej musi iść, więc uważajcie na to, bo takie auto najczęściej to jest po prostu mina. Pamiętajcie też, że te auta na ogół ogólnie też biorą olej, nie jakoś bardzo, ale jeżeli biorą mocno, to nie kupujcie tego silnika. Korek oleju, to jest następna sprawa. Odkręćcie sobie korek oleju najlepiej na zimnym silniku, po raz kolejny. Jeżeli będzie coś takiego jak szlam, taki wyglądający jak majonez, to również jest to bardzo niedobry znak i również możecie od razu zrezygnować od kupna auta, bo może to po prostu być zwykła skarbonka, którą będziecie musieli zaraz remontować. Kiedy już rozgrzejecie silnik i pojedziecie na jazdę testową, sprawdźcie, czy jest doładowanie. Doładowanie w jeden osiem Turbo powinno mniej więcej już tak ciągnąć od dwóch do dwóch i pół tysiąca obrotów. Jeśli <laughs> natomiast obrotomierz pokazuje dwa i pół tysiąca, macie gaz w podłogę, a turbo dalej nie bierze, to może być albo nieszczelność dolotu, lub po prostu padnięte turbo. No i taka ostatnia, najważniejsza rzecz to sprzęgło. Pojedźcie sobie na jakąś drogę, gdzie możecie się trochę bardziej rozpędzić. Weźcie sobie czwóreczkę. Przy niskich obrotach dajcie gaz w podłogę. Jeśli obroty będą rosnąć, a samochód nie będzie przyspieszać, no to sprzęgło się ślizga i jest po prostu do wymiany. Umówmy się, jest więcej tych rzeczy, ale nie każdy ma jak sprawdzić kompresję na oględzinach samochodu. Ale kiedy już kupicie samochód i chcecie to sprawdzić, to sprawdźcie, czy ma dziesięć dwanaście barów. Jest to najlepszy wynik dla tego silnika. Pamiętajcie, że w tym filmie skupiam się tylko na jednostce napędowej, a nie na budzie. No jeżeli auto jest zardzewiałe, no to tylko od was zależy w takim razie, czy będziecie chcieli brać dobry silnik ze złą budą.